Witam wszystkich bardzo serdecznie na stadionie w Elfsborgu. Ogólnie to cześć, tutaj PiTeRo, witam w kolejnym odcinku kariery Torino. Piąta seria spotkań, rozgrywek Ligi Europy. Elfsborg automatycznie, jak widzicie, już stracił szansę na awans. No raczej stracił, musiałby teraz wygrać dwa mecze i mieć bardzo sprzyjający zbieg okoliczności. Na plus jest taka sprawa, że dwa czołowe zespoły grają teraz między sobą. Więc mam szansę wejść na drugie miejsce i to jest cel. Oczywiście w pierwszym meczu pokonałem ten zespół 4-1, więc mogłem sobie pozwolić teraz na kolejny raz na wystawienie troszkę innej jedenastki. Jest para Barreto Longo, jest Uchan, jest Gazzi, Bovo Silva, jest kilka nowych nazwisk względem podstawowych zawodników, ale to jest ważne, to jest Liga Europy. Piłka już do Samuela Longo. Ten jednak osamotniony musi sobie radzić w świetny zwód. Rusza Samuel Longo. Mija jednego, drugiego, trzeciego zawodnika, strzela! Ale bramkarz Elfsborga sobie z tym strzałem radzi. Oj, strzał na bramkę Elfsborga, jeszcze piłka w grze, ale nie na długo. O, jest Fabian Frey. Barreto, dobry zwód, manewr odbija piłkę. Bramkarz, ale jeszcze jest Wakaso, Wakaso. Dośrodkowanie w pole karne. Ależ teraz zagrałem piłkę do Fricka. Frick sam na sam z Padellim. Wygrana sytuacja przez Padellego. Ojej, piłka to Elfsborg za lekki strzał. Mamy koniec pierwszej połowy, naprawdę bezbarwne 45 minut. Nic się nie dowiedzieliśmy z tych pierwsze cłony. 0-0 w Elfsborgu. Uchan, Frey, może on z dystansu, ale jest Barreto lepiej ustawiony. Barreto wchodzi w pole karne, Barreto musisz to strzelić, nawet ta piłka chyba nie zmierzała w światło bramki. Longo. Jest dobra piłka do Longo, Longo, teraz możesz sobie poradzić. Wykłada piłkę dla Barreto, Barreto strzel to, no fatalnie to wykończył. I to jest ostatnia akcja Barreto, będzie zmiana, schodzi. On mnie zawodzi w tym spotkaniu. Wchodzi na boisko Martinez, wchodzi na boisko Perez. Jest też El Kaduri. El Kaduri, Wakaso. Wakaso w pole karne, Longo główką! Stuhr to wybronił, ale świetna interwencja. Wakaso. El Kaduri sam. Oj! Faul! I co? Rzut karny, tak jest! Sędzia nie pokazał na wapno, ale jest rzut karny. Josef Martinez przed szansą na powiększenie swojego dorobku strzeleckiego w tym sezonie, a przede wszystkim ma szansę na wyprowadzenie Torino. Na prowadzenie.
No zobaczmy, to może być ważny moment. Myli się, ale dobija! I jest 1-0. Już serce stanęło niektórym fanom Torino po tej interwencji Stuhra. Ale najważniejsze jest to, że Josef Martinez zdążył dobić tę piłkę do pustej bramki. Jest 1-0. Martinez faulowany! Faulowany Josef Martinez ślisko od tyłu. Dlaczego sędzia tego nie gwizdże? To powinna być dodatkowo czerwona kartka. A tak kontra dla Elfsborga jest szansa. Zeneli przed szansą Padelli wyciąga to. Wybroni, jeszcze chłopaki to wybijają. I jeszcze jest okazja dla Wakaso. Coś niesamowitego, co się dzieje w tym meczu. Wakaso. Wakaso. No i koniec. 1-0 Torino. Wyszarpało, bo wyszarpało, ale ważne 3 punkty, nieziemsko ważne 3 punkty w rywalizacji o wyjście z grupy z Ligi Europy. Jako że chcemy rozegrać wszystkie mecze już w grudniu w tym... O, Polska. Nie, Polskę już przerabialiśmy. Jakoś nic z tego nie wyszło. Poza tym Torino to jest kariera, która ma przejść tylko i wyłącznie 2 sezony max, więc tutaj Polską nie zagramy zbyt wiele, bo no, nie zależy mi na tym. No dobra, Palermo. Jest to zespół z dołu tabeli. Chcę rozegrać wszystkie spotkania w grudniu, więc jeden muszę mecz przesymulować. Jest to mecz z Palermo. A dlaczego chcę mieć wszystkie rozegrane mecze w grudniu? Żeby mieć przed kolejnym odcinkiem sytuację bardzo czystą i klarowną, jeżeli chodzi o okienko transferowe, więc tutaj sobie nie robimy problemów, symulujemy. No był Paulo Dybala naszym tutaj ewentualnym zagrożeniem, no ale sobie radzimy po bramkach Martineza i Longo, więc ten na Longo naprawdę sobie radzi całkiem nieźle. Przed nami mecz kolejny Serie A, mecz z Empoli, jeżeli dobrze pamiętam. Potem mamy mecz z Dynamo Moskwa końcowy w Lidze Europy. No i jeszcze na koniec zagramy sobie mecz w tym odcinku z Genoą. Więc proszę Państwa, zapraszam wszystkich na mecz z Empoli na wyjeździe. No i jesteśmy już na murawie stadionu w Empoli. Oto moje zestawienie. No cóż, Diament. Kiedyś już tego próbowaliśmy, bodajże w meczu z Udinese. Longo dostaje swoją szansę ze względu na jego dobrą formę. No i generalnie tyle można o tym składzie powiedzieć, gdyż też kilku zawodników chcę oszczędzić przed meczem z Dynamo Moskwa. No i od razu otwiera się duża, duża przestrzeń dla Peresa. Perez, on może wejść do środka. Perez do linii końcowej. Perez do Longo. Strzał w poprzeczkę, ależ pech. Longo dobitka jeszcze i nad poprzeczką. Ależ zaatakowaliśmy w pierwszej akcji. Piłka na lewym skrzydle Mario Rui. Mario Rui schodzi do środka Rui. Jeszcze Empoli. Mario Rui po raz kolejny przy piłce. Wycofanie. Kombinacja. Duże zamieszanie. Piłka jednak ląduje gdzieś w trybunach.
Oj, piłka w polu karnym, Piotr Zieliński! Jest 1-0 dla Empoli. Polak pokonuje innego Polaka. No bo w defensywie przecież go Kamil Glik. Niespodziewanie Empoli wychodzi na prowadzenie w 34 minucie. Jest Longo, Frey. Ładnie się pokazuje Martinez, jest szansa na wyrównanie. I jednak Sepe jest po raz kolejny lepszy. Jest już piłka w pole karne, strzał głową, jeszcze raz Sepe. Czwarta interwencja tego bramkarza. Po pierwszej połowie niespodziewanie przegrywamy, ale Sepe jest w świetnej dyspozycji. No, piłka w pole karne, strzał! Zieliński teraz niecelnie. Po raz kolejny Darmian. Do środka schodzi Matteo Darmian, rusza sam. Matteo Darmian strzela w słupek. Ależ pech Darmiana. Może teraz jest szansa dla Wakaso. On jest mega szybkim zawodnikiem. Wakaso sam na sam i jest wreszcie ten gol. Mubarak Wakaso wchodzi na boisko i strzela bramkę wyrównującą. Bardzo dobre pokazanie się. Wiemy, że Wakaso jest szybki. Jeszcze dodatkowo świeży. Wchodzi dopiero na boisko i już może wykonać pierwszy rajd. Sukcesywnie strzela bramkę. Mubarak Wakaso. No jedna z ostatnich szans. Końcówka spotkania. Wakaso. Farnerud. Quagliarella. Niedokładne podanie Farneruda. W takim momencie, w takiej pozycji Farnerud popełnia taki błąd. El Kaduri. Wakaso. I jeszcze to jest okazja dla Martineza. Farnerud. Zobaczmy, Farnerud! Przebija się Farnerud! Jest jak jest. Jest zwycięstwo. Nieważne jakim stylem, nieważne w jakim stylu zwyciężamy. Możemy nawet tutaj tyłkiem strzelić bramkę w 95 minucie, ale ważne, że są te 3 punkty. Jakoś wydarliśmy je. Za gardło pociągnęliśmy Empoli i jest ten drugi gol na wagę 3 punktów. Piłka. Oj! Ale sędzia tego nie kończy, już kończy. Już kończy sędzia. 2-1. Nieważne jak, ważne, że są 3 punkty. Torino wywozi je z terenu w Empoli. No cóż, mecz z Empoli za nami. Ciężkie bolączki i do zapomnienia. Torino kontra Dinamo Moskwa. Pierwszy mecz w Moskwie, wygrany przez tamtejszy zespół. Jak widzimy, tabela jest bardzo ściśnięta. PAOK gra z Elfsborgiem, więc to oznacza prawdopodobnie zwycięstwo PAOK-a. Więc każdy inny wynik niż porażka daje nam tutaj awans. Nie można przegrać. I dlatego wystawiam dzisiaj bardzo ciekawą jedenastkę. Za chwilę zobaczycie, ta jedenastka gwarantuje według mnie pewność w środku pola. To jest właśnie mój skład. Po raz kolejny wychodzę z diamentem. Jestem przekonany do tego diamentu. On spokojnie pozwala rozegrywać piłkę. I to jest ciekawostka, Quagliarella nie na szpicy, a za napastnikami. Za Martinezem oraz za Samuele Longo.
Dinamo wie, że tutaj musi mnie atakować. Wie, że PAOK ma dosyć łatwego rywala. Jeżeli ze mną nie wygrają, to odpadają z Ligi Europy, więc muszę tutaj grać ofensywnie, więc ja to muszę wykorzystać, grać spokojnie, konsekwentnie i ich po prostu kontrować. Farnerud. Wolny. No może to jest moment dla Quagliarelli. 37 metrów, no wątpię szczerze. Ale no problemy Gabulow. Kozłow. Kozłow, lewa strona, moja prawa. Dośrodkowanie w pole karne, Glik się mija z piłką, jeszcze tam jest jeden z zawodników. Valbuena, Valbuena, uwaga, jest groźnie, wycofanie piłki Valbuena! Strzela gola! Zawodnik z numerem 13, czy to jest ten sam zawodnik, który strzelił bramkę w Moskwie? Chyba tak. Tak jest, Atalaya. No i to jest nieciekawa sprawa, gdyż przegrywamy, a to oznacza, że odpadamy jak na razie, a ja tutaj walczę o finał Ligi Europy. Po raz kolejny Bittner, Valbuena, Kurani, ale Glik to przycina i jest okazja na wyjście z kontratakiem. Martinez. Martinez, ładna piłka od Longo, Martinez będzie miał sytuację sam na sam. Martinez! Słupek! Aj, aj, aj. Zła próba wyjścia z kontrą i sędzia kończy ten pierwszy rozdział tego meczu. No niestety, jedna sytuacja Dynama, 1-0 właśnie dla drużyny z Rosji. Salih Uçan. Quagliarella. Dopiero teraz wraca Perez na swoją pozycję. Aj, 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 piłka do Valbueny, Matthew Valbuena, sytuacja sam na sam i strzela w spojenie Francuz, to mogła być piłka meczowa. Longo, teraz może się rozpędzić Longo. Longo strzela, broni Gabulow, piłka jeszcze w polu karnym, jeszcze Chan chyba faulowany, jeszcze Chan i jeszcze Uczan, jest! Do 8 razy sztuka, Salih Uçan. Gol! 1-1, ależ to się działo. Jeden błąd obrony, drugi błąd obrony i strzela w końcu Salih Uçan od słupka. Jest 1-1 i nadal Torino w grze. No i mamy koniec tego meczu, 1-1. Remis, a to oznacza, że Torino awansuje, tylko teraz jest pytanie z którego? Z pierwszego czy z drugiego miejsca w grupie? Czy Elfsborg był w stanie pokonać PAOK Saloniki? PAOK pokonał Elfsborg 2-0, a to oznacza, że to właśnie drużyna z Grecji zajmuje pierwsze miejsce, ale zobaczcie, jaka to była rywalizacja. 11 punktów drużyna pierwsza, 10 punktów drużyna druga, a trzecia 9, więc wszystko pomiędzy drużynami był jeden punkt. Naprawdę ciężka rywalizacja.
Więc na pewno można powiedzieć, że zajęliśmy przyzwoite miejsce, że nie było tutaj jakichś łatwych na pewno zadań. Było wszystko do końca niewiadome. A tutaj z kolei nasz rywal w 1/16 finału Tottenham Hotspurs, czyli po prostu Spursi, czyli po prostu kurczaki KFC. No cóż, będziemy mieli ciężką przeprawę. Cóż, przed nami ostatni mecz w tym odcinku. Jakoś mi się wydaje, że po prostu lepiej go symulować, bo nie mam czasu już za bardzo na nagrywanie, muszę się zwijać, bo wyjeżdżam. I muszę tutaj po prostu raz, dwa odcinek załatwić. No niestety, ale takie są fakty, że no gramy u siebie, więc jest pewna szansa. I zobaczymy, jak to pójdzie. No, wygrywamy 2-0, więc jest bardzo, bardzo świetna informacja. Bardzo pozytywna i zobaczmy, jak się prezentuje nasza tabela. Wow, no widzicie, po 16 meczach jesteśmy na trzecim miejscu, ewentualnie Roma jeszcze nas może wyprzedzić, ale i tak będziemy na czwartym miejscu. Czwarte miejsce, jeżeli dobrze mi się wydaje, to pierwsze miejsce, które nie dostaje Ligi Mistrzów, więc jest o co walczyć, ale ta czołówka jest naprawdę wielki ścisk, pierwsza piątka, niesamowity ścisk. Fiorentina powoli gdzieś tam się wykaraskuje ze strefy spadkowej. 3 mecze zwycięskie po 16 kolejkach to nie jest chyba za bardzo pozytywna informacja. O! Mamy 1 stycznia, a Padelli kontuzja na 10 dni, no ładnie. Wychodzi na to, że jeden mecz będziemy musieli grać z naszym rezerwowym bramkarzem, jeżeli tak mi się wydaje, a zobaczmy. Nawet chyba dwa mecze, bo mamy mecz z Chievo oraz mecz z Milanem, ale to w następnym odcinku. Dzisiaj jeszcze pokażę wam szybko skład. Oczywiście nie będę tutaj więcej dużo gadał, popatrzmy po prostu. Padelli 75, Maksimowicz 77 plus 1, Glik 81 plus 1, co mnie bardzo cieszy. Koa też plus 2, 73, więc widzicie, ten transfer się opłaca. Farnerud 74 plus 1. Matteo Darmian, no niestety, ale nie rośnie, nie wiem dlaczego. Fabian Frei 75 plus 2, więc też kolejny bardzo dobry transfer. Dużo daje zespołowi. Omar El Kaddouri 75 plus 1. Mubarak Wakaso 75 plus 1, kolejny transfer. Fabio Querella 78. Josef Martinez 73 plus 1. Widzicie, jakie to ma statystyki, kurde. Castellazzo to ten nasz właśnie rezerwowy bramkarz, prawie 40-letni. 70. Gaston Silva 69 plus 1. Salih Uçan 73 plus 2. Benassi 73 plus 1, w końcu coś tam mu skoczyło. Bruno Perez 76 plus 1. Longo 67 plus 1. Statystyki nie są jakieś porażające, ale gra dobrze. Migien Basza 71 plus 2. Co ja powiedziałem? 72 plus 1.
Salvador i Hazo, czyli widzicie, jakie to są statystyki, no nie grał żadnego meczu, tak samo Graziano, o, on ma aż plus 3, Pontus Jansson 70 plus 2, Vives 73 minus 1, Barreto, dlaczego on tak traci te przecież ma tylko 29 lat, 70 overalla, Molinaro, sami widzicie, Gazzi, Bovo 72 minus 1, no i to są już nasze pozostałe, są nasze transfery, wypożyczenia. Ten zawodnik wygląda ciekawie, czekam na jego powrót. No cóż, na razie to było na tyle, dziękuję za oglądanie, lajkujcie, subskrybujcie, no i peace out!